Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. Ta jedna rzecz powoduje, że budujemy nowe nawyki. A dlaczego nowe nawyki są tak bardzo ważne, jeśli chodzi o syndrom miłego faceta? W ogóle to, o czym zaraz powiem, jest podstawą do tego, aby budować nowe nawyki. A więc, żeby wychodzić z syndromu miłego faceta, przede wszystkim najważniejszą sprawą, jedną z ważnych spraw jest budowanie nowych nawyków. Bo często mili faceci mają negatywne nawyki. Nawyki negatywne, jeśli chodzi o odżywianie, ogólnie o sposób życia. I teraz ta rzecz powoduje, że mamy łatwość w wdrażaniu nowych nawyków w życie. A jest to nasze poczucie własnej wartości. Dlatego, że im bardziej adekwatne, bo nie chodzi o to, żeby mieć za wysokie poczucie własnej wartości, nie chodzi o to, żeby wchodzić w taką arogancję, ale chodzi, żeby mieć adekwatne poczucie własnej wartości. Żebyśmy czuli się, że jesteśmy wystarczający. Żebyśmy czuli, że jesteśmy godni. Żebyśmy czuli, że jesteśmy wartościowymi ludźmi, bo tak naprawdę jesteśmy. To, że może kiedyś ktoś nam wmówił, kiedy byliśmy dziećmi, że jesteśmy niewartościowi, że do niczego się nie nadajemy, może tak było, bo każdy z nas ma swoją indywidualną historię. Ale nawet jeżeli ktoś ci wmówił, że jesteś niewystarczający, czy że jesteś wybrakowany, to pamiętaj, że to była tylko opinia tej osoby. My jesteśmy po prostu wartościowymi ludźmi z tego powodu, że jesteśmy na tej ziemi. Zostaliśmy wybrani i jesteśmy tutaj, aby spełniać wszystkie swoje cele, marzenia oraz plany. Ale jeżeli w tym momencie twoje poczucie własnej wartości jest trochę zaniżone, właśnie z powodu różnych trudnych sytuacji w dzieciństwie, czy w późniejszym twoim życiu, to bardzo ważne, aby te poczucie wartości cały czas na bieżąco budować oraz wzmacniać. Bo w tym momencie, kiedy wzmocnisz te poczucie wartości swoje, to łatwość w wdrażaniu nowych nawyków do twojego życia, czy właśnie nawyków związanych właśnie z dietą, czy z treningiem, czy ogólnie z dbaniem o siebie, Wtedy, jeżeli zbudujesz te nawyki właśnie pozytywne, na przykład nawyk czytania książek, nawyk rozwoju osobistego, bo kiedy masz wiedzę, to możesz tą wiedzę zastosować. Wtedy będzie ci łatwiej wyjść na przykład czy z syndromu miłego faceta, czy ogólnie poprawić swoje życie, na przykład budowanie nawyków finansowych. Jak to jest ważne? Chyba nie muszę nikomu przypominać. Nawyk właśnie dbania o sylwetkę, nawyk trenowania, nawyk uprawiania jakiegoś sportu. Ważne to jest? No właśnie. Ale kiedy nasze te poczucie wartości jest trochę zaniżone, to ciężko nam te nawyki po prostu wprowadzać do naszego życia. Dlatego dbajmy i budujmy nasze poczucie wartości. I przede wszystkim wbijmy sobie do głowy, że jesteśmy wystarczający, że jesteśmy wartościowi, że zasługujemy, że możemy to zrobić. I warto sobie robić takie afirmacje, te afirmacje pozytywne, bo to właśnie afirmacje i powtarzanie sobie pewnych pozytywnych zdań w naszym kierunku powoduje, że zaczynamy w to wierzyć. Kiedyś Goebbels, jeden właśnie z niemieckich przywódców w czasie wojny, powiedział: kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą. I tak to jest. A więc jeżeli nawet w to nie wierzymy, to piszmy sobie tę afirmację. Bo pisanie również to jest kolejna technika, która powoduje, że nasz mózg zaczyna bardziej to kodować. Czyli mamy sobie na przykład 5 afirmacji pozytywnych w pierwszej osobie i zaczynamy zawsze od słowa ja. Na przykład ja, swoje imię, jestem taki i taki. I wtedy piszemy to. Jeżeli będziemy tak kontynuować, będziemy to robić na bieżąco, to zaczynamy właśnie kodować te nowe informacje w naszej podświadomości i później to staje się naszym programem. To staje się naszą rzeczywistością. Bo jeżeli będziesz to powtarzał i będziesz to powtarzał na okrągło, aż sobie to zakodujesz, to po prostu to stanie się twoim nowym sposobem myślenia. I tak będziesz postrzegał siebie, ale również świat dookoła. I pamiętaj, poczucie własnej wartości. Nigdy nie dawaj sobie wmówić, że czegoś nie potrafisz. Nigdy nie dawaj sobie wmówić, że jesteś gorszy. Nigdy nie dawaj sobie wmówić, że na coś nie zasługujesz, bo to jest jedna wielka bzdura. Warto to mieć właśnie w głowie, że zasługujemy na wszystko, dlatego że tu jesteśmy.
A więc jeżeli w tym momencie macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę i oglądacie ten film z kanału Niemiły Facet, to oczywiście pod spodem zapraszam Was do mojego e-booka oraz wersji książkowej książki oraz audiobooka Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, jeżeli w tym momencie macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę. Jak dbanie o sylwetkę jest ważne nie tylko w kontekście wychodzenia z syndromu miłego faceta, ale ogólnie o zdrowie. Jest to bardzo, ale to bardzo ważne, dlatego jeżeli macie teraz wyzwania, to nie wahajcie się sięgnąć właśnie po ten poradnik. Link pod spodem, w pierwszym komentarzu. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam.